Słuchajcie, mamy pismo do pana Hołowni, podpisane przez pana Rusofoba, czy tam Rusop, Rusopolusa. Widzicie, jest po pierwsze, Hołownia tego pisma nie powinien w życiu do sądu przekazywać, tylko czekać, aż tego chuja aresztują. Eee, ale ważne jest napisane, napisane jest bardzo wyraźnie. To świadczy o tym, że sędziowie nie znają angielskiego, Hołownia nie zna angielskiego i powinni być wywaleni z roboty, a sędzia pójść do, do pierdla. Zapisane bardzo wyraźnie, spójrzcie, że it doesn't, nie zawiera, apply when representatives and their substitutes uh, are found committing, attempting to commit, czyli kiedy ci właśnie członkowie jego lub e, tutaj członkowie, czyli reprezentanci lub ich, e, lub ich zastępcy są e, odpowiedzialni za popełnienie lub próbę, pope- próbę popełnienia e, lub właśnie popełnili wykroczenie kryminalne. Ani, e, ani żadna inna pozostała sprawa, która e, ich ten immunitet, e, która ich ten, e, e, kiedy parlament nie waive, czyli odwołał im tego immunitetu. Czyli jeszcze raz, it doesn't, not to po angielsku znaczy nie, czyli nie dotyczy kiedy próba, zamiar albo popełnienie kryminalnego. A on to popełnił. I drugi punkt, spójrzcie, że podczas sesji w tym parlamencie, zebrania parlamentarnego, przedstawiciele tego zebrania i ich, substy- ich reprezentanci, znaczy ich zastępcy, whether they may, whether they be members of parliament or not, shall enjoy. Widzicie? Kiedy, kiedy są członkami parlamentu lub nie, powinni, powinni mieć immunitety w tych krajach lub na innych terytoriach, ale kiedy? Lub, czy generalnie zakładamy, że zapisujesz się, wywalają ciebie z Sejmu, tak? I to ciebie chroni. Ale najważniejsza rzecz, chroni cię tylko podczas podróży, znaczy also, czyli również podczas podróży, ale to najważniejsze. It doesn't. It doesn't. Widzicie? It doesn't. Ale nie chroni cię, kiedy popełniłeś przestępstwo lub, jak w przypadku niego, jesteś uznany tego, który przestępstwo popełnił. Czyli podejrzanego.
Proszę bardzo, możecie zadzwonić, poprosić o biegłe tłumaczenie. To samo wam przetłumaczą. Pan, jest mu postawione zarzuty i on tam jest podejrzanym. Proszę bardzo. I powinien siedzieć w pierdlu pan Romanowski. No ale polski sąd stwierdził inaczej, bo polski sąd się na angielskim nie zna.